Rzeczpospolitej.
Panie pośle, NATO ostatnich kilkunastu lat wygląda zupełnie inaczej niż wtedy, kiedy Polska wstępowała do sojuszu, niż NATO za Javiera Solany. Mówię tutaj w kontekście ostatnich porażek w rozmowach z Gruzją, z Ukrainą. Jak ocenia pan kondycję sojuszu i jak widzi pan przyszłość właśnie NATO w Europie Środkowo-Wschodniej i politykę NATO w stosunku do Rosji?
Szalenie poważne pytanie. Pewnie gdyby go pani nie zadała w tym tygodniu, to nikt we wszystkich mediach by nie wpadł na to, że to jest jeden z kluczowych dzisiaj strategicznych momentów. Nie dla NATO i dla Polski. Nie tylko ze względu na 2008 rok i szczyt w Bukareszcie, kiedy nie podjęto ostatecznej decyzji w sprawie Gruzji i Ukrainy. I de facto, jak uważa wielu analityków, nawet w pewnym sensie sprowokowano, czy może nie sprowokowano, dano pole do interwencji Rosji w Gruzji. Ale dzisiaj, proszę zwrócić uwagę, jak się toczy dyskusja wokół Afganistanu. Byłem tam niedawno, spotykałem się z politykami afgańskimi, spotykałem się także z polskimi żołnierzami i widziałem, jaka jest reputacja polskiego wojska i polskiego wkładu do wspólnych działań NATO. Czy znajdzie pani dzisiaj w Polsce osobę, która potrafi o tym powiedzieć? To jest nasz konkretny wkład, który teraz musimy wykorzystać, wypowiadając się w sprawie tego, jak ma NATO wyglądać w przyszłości. Unia Europejska nie ma dzisiaj ani konkretnego planu, ani możliwości wspólnej obrony. To jest niewystarczające z punktu widzenia bezpieczeństwa Polski. Nie chcę, żeby ktoś z Państwa pomyślał, że ja straszę tutaj wojną. Z bezpieczeństwem w takim rozumieniu, jak mówię, jest tak jak z ubezpieczeniem od powodzi. Ja nie wiem, nie jestem specjalistą od ubezpieczeń, czy to jest 1% szansy, że coś się wydarzy, czy 0,5%. Ale właśnie ze względu na tą małą szansę jakiejś tragedii, jakiejś wojny, jakiejś ruchawki, której nikt szybko nie opanuje, powinniśmy mieć pewność, że ktoś nas broni, że jest w stanie szybko reagować, a do momentu reakcji my jesteśmy w stanie wytrzymać. I to są pytania, które dzisiaj powinniśmy stawiać wokół reformy NATO, która jest konieczna.